Dzisiaj spróbujemy stuningować sobie ćwiczenie, które jest nastawione głównie na mięśnie dwugłowe uda. Będzie to uginanie podudzi z hantelką trzymaną między stopami, leżąc na ławeczce. Żeby to ćwiczenie miało ręce i nogi, zdecydowanie musimy sobie troszeczkę je zmienić. Zmieniamy sobie ławeczkę poziomą na ławkę o lekkim skosie, co nam troszeczkę już poprawi wstępnie napięcie na mięśniach dwugłowych, gdy zaczynamy ruch od ziemi. Kolejna innowacja, tak żeby nie tracić tego napełnia, napięcia w pełnym zgięciu kolana, gdzie no, dwugłowe, umówmy się, już tak naprawdę nie wykonują żadnej pracy, gdzie tylko siła grawitacji dociąga nam ciężar w dół. E, zastosujemy sobie tutaj powerband. Powerband w kolorze czerwonym. Myślę, że tyle nam naprawdę wystarczy, żeby ten ruch koncentryczny troszeczkę na samym końcu zwiększyć, zmienić krzywą siły na tyle, żeby jeszcze pod koniec ruchu mięśnie dwugłowe wykonywały cały czas swoją pracę zgięcia kolana.